Cio, cio, cio?
Jak on
Pod konem, cisza!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
No kurwa! Pierdoli, pierdoli tam!
Nie jestem toksyczny, ty kurwo jebana internetowska.
Ty moja mysz! Ja, moja rybko! Ty moja...
Dobra!
No i mamy special na pół miliona. Trzy... Ej, kurwa, ale aż... Ej, aż mi... Ja nie wiem, aż kurwa na chwilę chyba wyszedłem z ciała.
Da! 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 Da!
Przed nim i otworzyłem szyberdach i pokazuję mu faka. A ten debil mi pokazuje, że ma kamerę. A ja mu dalej tego faka trzymam, a on pokazuje, że ma kamerę, a ja mu pokazuję, dobrze ty kurwo, że masz kamerę i mu dalej faka pokazuję.
Co to kurwa jest?
Yo, Ja jestem Man, a to jest mój dom.
No to miał kiedyś.
Lubię drewno składać dzisiaj, lubię robić dom. Oho, ho, ścinam sobie.
Could you speak up and stop my mumbling? I don't think you can.